Jesteś! Jesteś!
Na samym...
Jakim cudem? No, w pierwszej rundzie!
A na samym starcie, no. No jakim cudem, no kurna mać.
No jesteś! No jesteś, typie, zaczynaj! Robię kartę. Ja ci mogę podpowiedzieć, kto gdzie jest. Admin.
Awka, awka, widzę.
Dobra, awka. Kafeteria! Nie jestem w storage'u, please nie!
Pewnie każdy...
Jakiś typ poszedł do elektrykara.
O, siema, siema! Jakiś typo... Cześć! I do widzenia.
Nie! Gdzie ty jesteś? Jesteś w tym? Przy elektryku?
Nie.
Elo, nie żyję. Czemu mnie?
Ale nie!
Ty chamie!
O nie! Sorry.
Dobra, co, bo teraz będę ciebie huntował. Całą rundę i nie robię cięcia.
<laughs> Tylko patrzysz po prostu na moją...
Ja się nie robię cięć.
Jak po prostu wygląda moja gra.
No.
Widziałem kogoś, jak wentował.
Ej, dobra.
O!
Ej, w sumie widzę.
Ej! Ja... O! Siema, siema!
Kolejny!
Ich za dużo chyba powiedział.
No tam znowu w tym samym miejscu na górze, w Upper Engine byli tam chyba ludzie kolejni.
Kampił ktoś?
Chyba, chyba.
Nie, to tylko trupy im wystawały.
A dobra. Ej, dobra, widzowie, ja was nie będę zanudzał, więc zrobię cięcie.
Miłem.
Dobra, wygrał to nie wiem jak.
Nie? Dobra, dobra. Widzowie,
Wygrał.
próba numer 2.
No oczywiście, że on ustawił siebie.
No, pewnie sobie ustawił na prywatę, no i na siebie ustawił.
No.
Bo on chce po prostu nam truć tyłek.
Aj, Paulus. <clears throat> Jeden task?
Dobra. Ej, tylko jeden task? Dobra, spieprzam do specimena.
Gdzie ja go mam? Mam go w O2.
Ja spieprzam do specimena.
O, już się obudził!
Co, już zrobił wake up? O, dwie osoby awczyły.
No chyba pozabijał ich.
Trzech! Znaczy po prostu chyba nie zdążyli ten uciec. 6, 7, 8, 9, 10.
No, będziesz zrobiłem swoją misję.
Ja też.
Gdzieś spotykamy się gdzieś?
O! Mam impostora na głowie!
Gdzie? Dobra, spotykamy się.
Ja... Gdzie się spotkamy? Ja...
Security, security.
O! Widziałem go tam!
Nie, nie zgiń! Nie zgiń.
Uciekam do security!
Idę ci ratować, idę ci ratować.
Spieprzam do security.
Dobra, chodź, jestem przy security.
Jestem w security.
Jesteś przy security?
Sprawdzam kamery. Kamery.
Siema! Siema!
Dobrze, że te kamery nie zużywają energii.
Wychodź! Wychodź!
Ja pieprzę.
Nie!
Pyk. Dobra. Kolejna próba.
Ej! Nie ustawił siebie!
On to pewnie...
Nie ustawił siebie!
Po prostu on pewnie sobie ustawił, nie ustawił ten, prywatę, bo tak to by ten.
No. No nie mam kluczyk!
Ja PD, ja mam kluczyk, dobra, dobra, kluczykiem, ten task.
Nie żyję. Elo, nie żyję!
Bye bye.
Szybko do wenta! Jakiś went! Gdzie jest went?
Węd?
Zginąłeś?
Nie.
Uf. Ja jestem z cyjanem.
No, żebym uciekł.
Jestem razem z cyjanem.
Gdzie jesteś?
Siema mordo.
Gdzie jesteś?
Jestem w specimenie.
Spiesz. Ja jestem...
Ej, ej, już! Ej, normalnie teraz wygląda to wszystko halloweenowo już.
No chyba ja muszę zrobić tę gównianą misję, której nie cierpię.
A najgorsze jest to, że mam kaska.
No to udało mi się! Ej, dobra, jestem w laboratorium. Jestem w laboratorium, jakbyś chciał mnie znaleźć.
No to ja jestem dosłownie prawie w laboratorium, tylko wystarczy, że pójdziesz w dół i się spotkamy.
Ja jestem na górze, bo ja robię tutaj misję.
Ja jestem z różowym i cyjanem.
Ja nie minąłem białego, minąłem białego.
O, w tym specimenie to jest biurka.
To wy... Ej, też, ja tam mam misję! Idź tam do was, ja tam misję mam.
Czterech nas tutaj jest w ogóle.
Nie zamknięte! Otwórz się. Ja nie cierpię tego. Hej, Magma.
Ja tutaj będę kampić. Ja będę tutaj kampić.
Siema, jestem.
Jeśli
Siema, siema, jestem, jestem.
jakby coś mnie nie ma, bo ja tutaj kampię i sprawdzam, czy nie ma info.
Wy się schowaliście, to zrobiliście jakąś bazę.
Ja kampię.
Wy zrobiliście tutaj bunkier. Mam misję najgorszą!
Jaką?
Zapamiętywanie.
Simon mówi?
Zapamiętywanie.
To, no mówię, Simon mówi.
Ja mówię zapamiętywanie na to.
Właśnie to jest zapamiętywanie, to Simon mówi. Ja mówię na to.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Jest! Nie gdzie. Ej, gdzie jesteś? Bo cię nie widzę. <gasps> Uciekaj! Idzie tu. Wracaj tu!
Sam. Uciekam, uciekam. Run, run.
No gdzieś ty poszedł?
Run.
Gdzieś ty poszedł. Gdzie ty jesteś?
Jestem. Idziesz do mnie teraz.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj.
A tu dobra.
Nigdzie nie uciekłem. Nigdzie nie polazłem. Ale ja mam 5 wentów, zaoszczędziłem totalnie.
Dobra, na razie. Też ma! Typie też nikogo żadnego nie użyłem. Bo każdy zrobił misję.
Totalnie zaoszczędziłem.
A większość osób zginęła.
Ale w sumie wracać się do tego kluczyka, ryzykować, czy nie?
Dobra. Co?
Ja chyba nie ryzykuję z tym kluczykiem póki co.
Hmm? No i tak jest final high time.
I tak jest, i tak jest, wiesz.
I dobra, idziemy do bunkra, idziemy do bunkra.
Czemu?
Nie, on tam poszedł, on tam poszedł. Nie! Elo, nie żyję. Nie.
Spieprzę.
Nie. No nie, no zamykaj się! Otwieraj.
O! Impo tam jest!
Gdzie?
Uciekam.
Gdzie jest?
On tam chyba poszedł za tobą.
W laboratory? Jest tu! Jest tu!
No, spieprzam. Jest.
Był! Przeszedł se. Nie.
Tam nie poszedł do mnie.
Do mnie. Przy mnie jest, a jednak nie. Uciekam. Uciekam do bunkra! Uciekam do tamtego.
Ja nie uciekam do bunkra.
Ja uciekam do całego. Ja uciekam.
Ja uciekłem do security.
Ja do tamtego bunkra w tym laboratory.
W specimeny.
Nie!
Dobra, Pidi.
Uciekaj, uciekaj!
Uciekłem, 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 uciekłem.
Dobra, wygrałem.
Ja uciekłem dziadowi.
Ja jestem w tym. W laboratorium.
Ja uciekłem dziadowi.
Jestem w laboratorium. Wygrana. Elo!
Elo! Zbyt szybka ta gra była.
Ej, to było szybkie i łatwe. Przywrócił mi level!
Drugi level.
Przywrócił mi mój level!
Mi nie przywróciło. Ja mam i tak ja mam swoją kaskę w serduszkach, ale i tak mi zresetowali.
No. Dobra, robimy cięcie.
Gówniarze.
Polus dał! Polus dał, jest!
Dobra.
Jestem!
O ja pidi.
Yeah!
No to bye bye. No to tyle, mam bye bye. Dobra.
<laughs> Nie!
Ja wyciszę swojego fona.
Ja!
Powoli ty będziesz się budzić. Ty zaraz, pewnie zaraz ci ktoś powie wake up, wake up.
Aj!
Jak z tego mema.
Typa mam, typa mam, typa mam! <laughs> Zabite.
Dobra, ja uciekłem znowu, uciekłem z cyjanem.
Drugi! Do Wenta uciekł. Uuu, a gdzie?
Do pi...
Zabij jego, nie ciebie. No, paluszek za... Niebieskiego widziałem. <laughs> Okej!
Ale jasnego czy ciemnego?
Ciemnego.
A, bo z jasnym siedzę tutaj i kampię.
Fioletowy! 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 No chodź tu!
Uciekł ci debil?
<laughs> Nie, nie uciekł, zabiję go. <laughs>
Dobra. Ktoś wyszedł. Pulpy pum.
Pulpi pum. Pulpi pum.
No czemu ty otwierasz drzwi, stary?
Widziałeś? <laughs> Zdradziłeś się.
Nie. O, uciekł se do ten. Do góry.
Kto? Kto?
Cyjan. Ola.
Gdzie był?
Ola. Ola.
O, widziałem, gdzie jesteś! Wiem, że tu byłeś! Wiem, że tu byłeś.
A skąd wiesz?
Bo widziałem...
Bo widziałeś, że skoczyłem do Wenta?
Nie.
Czy ja? Skąd? Tablety widziałeś, zauważyłeś?
Nie.
Jak?
Widziałem, że otwierają się.
Widziałeś się partikę?
Znaczy, że drzwi się otwierają. Dobra, ja...
Zarąbałem sobie Wenta.
Gdzie budzią? Nie ma nikogo. Nikt. Gdzie budzią? Nie ma.
Okay.
<gasps> Uuu, różowy!
Różowy różakowiec?
Co? Rzęch, rzęch, rzęch. <gasps> Banan. Typo. Cyjana zabiłem! Cyjana zabiłem!
Ej, czemu oni ciągle mają drugie levele? Czemu oni ciągle mają po drugim levelu?
Cyjana zabiłem. Bo się zepsuło wszystkim.
Wszystkim już się zbagowało?
Ta. Tobie zabiłem Cyjana.
Mojego kolegę zabiłeś.
<laughs> Pomarańcz! Pomarańcz! O tu! Pomarańcz!
No to ja pobiłem twój rekord.
Zabity. Co?
Znaczy, po prostu ja mam swój rekord.
Jaki?
Słyszę ciebie. Słyszę.
Słyszysz?
Twoją muzykę słyszę.
Słyszysz? Słyszysz? Ciemno-niebieskiego zabiłem.
Jeśli usłyszę ten, że rozkilnie, to po prostu wentuję.
<laughs> Widziałem tu kogoś? Chyba. Nie, nie widziałem. To ktoś jest?
Happy.
O nie, no w wentach był! Ale ty poszedł.
Zwentował się?
Jakiś typo.
Chłop się zwentował?
Jakiś... O!
Teraz widzisz nas.
<gasps> Siema! Drugi typo to był gdzieś. Gdzieś był. Sik. A, to Sik jest beznadziejny.
Sig w ogóle to oszustwo trochę.
No i beznadziejny jest.
Bo i tak po prostu pobiegniesz do tego miejsca, to i tak się zwentuje.
Haj.
Chłop.
Zabiłem typa. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
20 sekund zostało. 20 sekund zostało.
Wiem. Przecież i tak tego nie wygram.
Wygrasz, wygrasz.
Nie wygram.
Został?
<gasps> Typo. Brązowaty. Ela, przegrałem. Ale fajna runda. Byłem.
No, fajna.
Widziałem typa? Nie, nie widziałem. Widziałem? Nie widziałem. Nie.
Dobra, uciekaj.
Dziu, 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 dziu. Wygrałeś.
Byłem w specimenie i w dekontaminacji kampiłem.
No. Co? Aha.
Raz ten, z Rose. O, wrócił mój level.
Ej, dobra, cięcie?
Jest, jest, jest. Ja nie znam.
Cięcie.
Ja totalnie, tak, ta mapa mnie totalnie wnerwia trochę.
No nie, kluczyk mam do zrobienia.
Ale jeśli byś miał powolną ten.
Cześć. Ej, szybcy jesteśmy. Tak szczerze jesteśmy szybcy. Nie. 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 Nie.
Zwentowałeś się, słyszałem.
Nie. Nie.
Chodź tu do klucz, dobra. Zabiłem pierwszego.
<laughs>
Nie wiem, gdzie uciekłeś.
Nie powiem ci.
O ty! Dobra, zabiłem kogoś. Widziałem, że ktoś tam ten, zwentował się.
Ty, mam dwa wenty.
Tylko przeze mnie właśnie.
No tak. Typo w communications. <laughs> Kurde, muszę tam iść.
A gdzie?
Nie powiem ci.
Bo masz zadanko pewnie w tym miejscu, nie?
Ta. O nie, najgorsza misja! Takiej nie cierpię.
No chodź tu, dyklu!
Jakiś typo wyszedł.
No chodź tu!
Kogo gonisz?
Marona.
Maron? Jaki to jest kolor? Do jakiego koloru to jest przybliżone?
Bordowy.
Jakiego to jest...
Spam, spam, spam!
A do jakiego...
Dobra, zabiłem go.
O, dobra.
Wreszcie zabiłem go.
Muszę jeszcze tam iść. To jest tu. Jest tu gdzieś wejście? O, jest. A, dobra.
O ty różańcu jeden.
E?
O ty...
Różańcu? Gdzie jest różaniec? Nie! No nie! No i baju, baju.
Baju, baju. Bani mają mnie zostawić, bo mają
Ja albo ty. Crewmate! Crewmate. Obydwa jesteśmy crewmate'ami.
kumejta. Tyły u mnie.
Tracker! Tracker jestem.
A ja gówniany zwykły.
Trakuję ciebie.
Więc ja mam gównianie.
A mam kabelki. Chroń mnie.
Czy jesteś? No to.
Tu. Biały jest podejrzany.
Ale on sprawdza ten telewizorek.
A, dobra. Cześć. Zabił mnie! Biały! Biały! Zgłoś ciało! Biały. Biały, biały.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Biały. Biały, biały.
Q's. No czekaj, dobra. Q, killed. Biały, biały.
Biały.
Killed, mod alert.
Ja! Wygrana! Jak jest jeszcze jeden impostor będzie. Będę mógł ci powiedzieć, kto jest. <laughs>
<laughs> Przecież oni to widzieli nawet!
Skąd?
No bo przecież oni tam szli do mnie. <laughs> Debil jest upieczony, no i się wpakowała ta głupia pinda. No i pinda się pakowała. I pinda się pakowała.
Napisałem jest jako ghost.
I tak ciebie nie widzą.
Jest.
Dobra, biały, żegnaj się.
Jest.
Żegnaj się.
Yeah! <laughs> Jaka szybka! Jaka szybka, dobra!
Dobra, ale wiesz, że po prostu wystarczy było, że odejdę, a ja słyszałem, że kilnęli cię, no i po prostu przybiegłem tylko i chłop był tym, viperem, czyli ten, że jak zabijecie, to po prostu ten.
<laughs>
Miałeś taką, że wypluł cię tym kwasem dziwnym, podejrzanym.
Kwas, kwas.
No przestań, no fioletowy, przestań awczyć.
Fioletowy. Fioletowy, masz 20 sekund. Ej, a co jeżeli zagłosuję na ciebie? <laughs>
To ja po prostu, jak oni mnie wywalą, to zobaczą, że ten.
To był on. No, bo ten typ jest jakiś awczy. Typ awczy.
Fiolet awczy.
Dobra! Wygra!
Ej, on zagłosował na siebie ten Rung Major.
<laughs> <laughs> Bo niektórzy tak robią, nie wiadomo czemu.
Ale biały. No i easy!
Ej, mogę ci powiedzieć, kto jest impostorem i gdzie zabiję kogoś.
Okej, dobra, dobra, ja idę do kafeterii po śmieciorka.
Ej, typie, ci nie mogę powiedzieć, kto jest impostorem, bo nie widzę.
Jest, co, masz Guardian Angela?
Tylko, no. Nie mam huntu, nie mogę huntować.
Szkoda. No to mnie pilnuj.
Dobra, gdzie jesteś?
Jestem w storage'u i tutaj ten pomarańczowy jest strasznie podejrzany.
Dobra, rób to, rób to.
Dobra, świeci.
Mogę ci mówić.
Świeci.
Pomarańczowy. Ej, dobra! Czarny! Czarny! Czarny zamienił się!
Kogo?
Nie! Fioletowy jest! Fioletowy jest! Shapeshifter!
Ej, co?
Fioletowy shapeshifter! Fioletowy shapeshifter!
Okej, dobra, where? Where, where, where?
Where was the body? Fioletowy! Fioletowy!
Where was the body? O Jezu, Violet, jaki ty jesteś debil.
The Frey.
Co za głupek z tego
The Frey is shapeshifter.
Ale i tak ciebie nie widzą. Więc.
No.
No, no czemu nic nie gadasz, chłopie?
Ej!
Ej, ej!
No bo jestem ghostem.
Ten fioletowy tyle zabił?
Ty!
Trzech naraz on zabił?
Ty! Nie, bo oni wychodzili.
Motor Skill is impostor.
Ty, albo to jest fiolet.
Co motor Skill is impostor?
To? Motorskew? Typie!
Przecież ja z nim wywaliłem impostora, dam no.
Typie, ja widziałem, że Motorskew zamienił się na Derferneja, albo Derferny się zamienił na Motorskewa. Więc nie wiem, nie wiem, jak jest, nie wiem, jak jest.
Dobra, na fioleta dajemy.
Self-report.
To nie ma self-report, to nie jest self.
Typie, ale
Ej, czemu?
typie, widziałem, że ktoś się zamieniał, ale nie wiem, czy to fioletowy się zamienił.
Fiolet czy. Motor Skill is impostor. Nie?
Poczekaj, poczekaj chwilę.
No właśnie.
Ej, jaki jest kolor, gdy shapeshifter się odmienia?
Jak się odmienia, to po prostu to jest kolor taki, jaki ma na sobie.
Szary?
Czyli nie, że po prostu shapeshifter
To Motorskew jest! Motorskew jest!
Motorskę?
Motorskew! Żeby było szare!
Ej, wywalił matę, matę, matę.
Mata nie jest.
Wywalili.
Motorskew jest, bo jak się odmieniał, albo jak się Ty! Ej, teraz ja już nie wiem, bo jak się odmieniał albo zamieniał, to było szare.
O nie, dobra. Wystarczy, że on odpali sabotaż i nie żyjemy. Musimy być teraz na baczności.
Dobra, ogólnie uciekaj od fioletowego i czarnego, bo oni są.
Ale dobra, ja mam kompanów ze sobą. Ja mam kompanów ze sobą.
Jeden z nich może być shapeshifterem. Lajcy, lajcy.
O, zgasił światła, zgasił światła.
Idź się chronić! Zielony jest podejrzany.
Zielony, no. Zielony, no chodź ze mną naprawić te.
Dam ci protekta, dam ci protekta. Nie, jemu dałem!
To idziemy?
Daj, jemu przypadkowo dałem. Nie tobie, sorry.
Okej, Rung Major.
<gasps> Widzisz? Widzisz? Shapeshifter! Shapeshifter! Uciekaj no! Shapeshifter jest!
O, ja PD, ja PD, ja PD.
Uciekaj! Uciekaj! Ten drugi, który uciekł do lawy, ten, który jest.
Goni mnie! Ej, on goni mnie! Goni mnie!
Nie! To jest, nie, to był inny, to był ten prawdziwy. Fejkowy!
Goni mnie!
Motorskew jest fejkowy! Motorskew jest fejkowy!
Okej, dobra, już mówię na Czekaj, czekaj, accuse.
Motorskew is shapeshifter.
Szary.
Gdybym nie obronił zielonego! O kurde!
Killed.
Motorskew killed. Nie, nie killed!
Okej. Czekaj, Motorscale Roll Shapeshifter.
Motorskew jest, Motorskew jest.
Jest!
A na kogo powiedziałeś?
Jest. Co? Czekaj, głosuję na dziada. Nie gadaj, że oni grają też razem. Pewnie oni też grają razem.
Ej, co, że na ciebie zagłosują? Bo myślą, że zrobiłeś.
No, dobra, no za... Czekaj. Nie, no fioletowy, nie!
Nie, on nie jest.
Fiolet, proszę.
Przecież pomarańczowy nie jest.
Pomarańczowy jest clear.
No.
Pewnie oni grają też razem, dlatego oni się tak clearują.
No.
Ja nie wiem, skąd się wzięło...
Na ciebie zagłosują, na ciebie zagłosują.
W ogóle skąd się wzięło tylu impostorów i dlaczego mi się tak ten...
Dwóch jest.
Widzę, że tutaj mamy jakichś kretów, co się teamują.
Było dwóch impostorów.
Znając życie, pewnie zagłosują na mnie.
Pewnie tak. <clears throat>
Znając życie, pewnie zagłosują na mnie. A gdyby dał ktoś na niego, to byłby remis.
No.
O, zagłosował na siebie! Co?
Nie gadaj, że wygrali się.
Nie gadaj, że on się ten zdradził. O, zdradził się!
Dzięki mnie, stary!
Zdradził się.
Gdybym nie widział, że się shapeshiftował fioletowego.
Ty, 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 ty.
Dobra, cięcie.
O, jasny gwint.
Crewmate, nie, zwykły.
Zwykły.
Razem się trzymajmy, razem się trzymajmy.
No, chodźmy do kart, chodźmy zrobić kartę. Admin.
No, no chodź. A nie, karta? Dobra, też mogę. No chodź tu!
Ale...
Fiksy.
Już? Lights już?
Dobra, ja się nie ruszam na krok.
Ja idę.
No gdzie?
Ej, co jest? Gdzie?
Dead body.
Widziałem ciałko. Widziałem ciałko jak.
Gdzie było?
Dosłownie przy adminie.
Przy? Kto przychodzi przed admina?
Nikt. Po prostu widziałem kogoś nick. Czekaj. Location, the body was in admin, admin, admin.
In admin.
Jest.
Poczekaj, to zginął? Ty, to może być cyjanowy. Bo on se poszedł.
Ale ja nie widziałem, żeby tam po prostu. Ale on chyba przyszedł, zanim jeszcze ten ciało było.
No tak, ale mógł, bo on wyszedł, nagle znalazł ciała. Więc to może być on.
Póki co. Zostawię tak, tak jak jest.
Dobra, ja skipuję.
Ja też skipuję. Bo mi się mózg zlagował.
I ja nie wiem, kto już. Na ciebie!
Do ciebie i na mnie! Czemu na mnie?
Czemu na mnie? Ja nie, no, ty, bo ja też poszedłem do admina, to nie mogą nas, bo my poszliśmy do admina, więc nas mogą.
Bo my poszliśmy do admina i po prostu ja znalazłem ciało, więc powiedzieli: hej!
Dobra, idę lightsy, idę lightsy.
Lajcy, lajcy, lajcy. Oby mnie nie zabili. Kable, ale je zrobię po tym, jak ten. W ogóle jak, jak skończymy odcinek, to ci powiem jedną rzecz.
Już. Kurde, nie mam tu misji żadnych.
Będzie double kill. Będzie double kill.
Dobra, to uciekaj. Nie!
Zapraszam.
Double kill. Nie. Nie, bliska.
Dobra, ja spamię przycisk report.
Dobra, jest, jest, jest! Uciekaj!
Jak cię...
Uciekaj! Szybko!
Wiesz, ja zawsze jak double kill będzie, to ja...
No chyba z jaja.
Powiedz coś? Ja zawsze jak będzie double kill, to po prostu ja spamię w przycisk report. <gasps> Noisemaker. Co jest? Cyjan mógł zabić, ale mi się wydaje, że to shapeshifter.
Cyjan! To cyjan! A no prawda.
Ale czy to nie był przypadkiem shapeshifter?
To mógł być cyjan.
Dobra, ale Cyjan, ale mi się wydaje, że chyba Cyjan rzeczywiście mógł zabić. Więc kogo on tam w ogóle jest?
Poczekaj, chcę coś zobaczyć. Accuse?
Ale, a dwa ciała nagle padły tak znikąd. Yes? What the fuck? Czemu oni się przyznają do winy?
Jest GG? Ciczek. Co? O co chodzi? Czemu się przyznał?
Nie, po prostu oni pewnie mają plan, że po prostu nas wszyscy, że po prostu milion, pierdylion głosów na nas postawią i ten. I będzie już by, byje, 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 byje.
To ciekawe, kto będzie drugim impostorem.
No nie, to też ciekawe.
Skoro my nie jesteśmy, Chick Choice jest.
No to dobra.
No, nawet na siebie zagłosował.
What the fuck?
<laughs> Na siebie zagłosował.
What the fuck? Czemu ci impostorzy teraz są tacy uczciwi? <clears throat> What?
Był.
No, ale mi się, bo mógł być shapeshifter, ale w sumie jak uciekał od ciała, ale mi się wydaje, że to był double kill, że zieleń plus ten.
Wyszedł! Ej, dobra, chodź do storage'a, bo ja mam wajrinsy. Zieleń.
W wyliczeniem jest zieleń, jak jeleń, zieleń. Dobrze, to ja może podsumuję. Ogień, lód, woda, energia elektryczna i zieleń.
O kurde, asteroidy! Ej, idź tam, idź tam, idę do admina.
7, 9, 7, 8.
Dead body.
Myślałem, że po prostu ginę, a to dead body.
Mhm. Też.
No, o nie, o nie, czekaj, czekaj.
Który z nich?
Który z To był self-report! Czy nie? The Fermy is impostor.
Defreme. Ufać mu? Ufać mu?
Nie! On pewnie nic nie gada po prostu, bo pewnie on po prostu chce rozwinąć sytuację. Który z nich?
<laughs>
Ja PD, I saw the fermy.
I saw. Ej, właśnie!
Nie!
Nie widzieliśmy ich!
Ale powiedz coś?
No.
Ja nie wierzę temu typkowi. Głosuję na nią.
No nie?
Ryzyk fizyk.
Też jest fizyk. Będzie remis. Uwierz mi, że będzie remis.
Ale mam nadzieję, że ten...
Nie, on nie głosuje. No skipnij chociaż, gościu.
Czemu? Nie chociaż.
Zagłosowaliśmy na nią. Jest!
Ale czekaj, ale upewnijmy się. Jak będzie... Dobra, ja od razu uciekam, bo pewnie on puści sabotaża i...
Też. Nie, nie, uciekaj!
Uciekamy!
Uciekaj na dół! Uciekaj!
Mam przycisk? Za 7 sekund!
Nie mamy! Uciekaj na dół, na dół, na dół, na dół!
W górę, w górę.
Jestem...
Uciekam.
Idę do ciebie, idę do ciebie! Na dół chodź! Jest! Jest! Cicho.
Sorry widzowie! Totalnie się zjarałem. Kopał się! Kopałeś się, stary!
Poczekaj, gdzie GG?
Nie. No powiedzmy, no napiszmy GG.
GG. GG.
GG. GG.
Co to?
Ej, zachowujesz się jak małpa.
Jaka easy.
Może ja też się zachowuję jak małpa? Oboje się zachowujemy jak małpy. Wkopałeś się, Deklu.
Kopał się. Kopał się.
Kopał się, Dekiel. <laughs>
Na siebie zagłosuję, na siebie zagłosuję.
A może po prostu sobie poczeka.
Albo napiszę that's not me, it's not me.
<laughs> No Dekiel. Dekiel.
Bo my byliśmy obok siebie, więc to nie możemy być my.
<laughs> No.
Na ciebie!
Co za...
Dobra, ale wygrana!
Ale easy!
Że byliśmy we finale! Jaka fajna runda!
Dobra. Myślę, że zakończymy w tym odcinku, więc
No. Dzięki za oglądanie.
dzięki za oglądanie i tak. Tyle powiem, że
Łatwe rundki. <laughs>
jedzcie sałatę. A i daj suba.